Siemanko, siemanko, z tej strony Ahmed, a dzisiaj szukamy dzisiaj End City i będziemy ogarniać elytry. Więc czekaj, czy ja tu na F5 kogoś widzę? O, Daniel! Przywędrowałeś! To jest nasz nowy gość na naszej serii.
No.
Jest to Daniel, przywitaj się.
Cześć.
No. I <laughs>
No, to mi przywitanie.
dzisiaj szukamy End City, że po dwie elytry. Ale trzeba będzie Endermany po perły zabić.
No dobra. Idzie.
Może się rozdzielimy.
To ja idę tam na wyspę. Weź, może w klocki dochodzę.
Okej. Ja mogę iść... Dobra, ja idę na tamtą.
Jak ja mam iść?
Dobra, może tam będzie więcej wysp. Czy ja tam dolecę? Jezu, doleciałem na styk. Dolecisz. Perła doleciała. Fajnie by było, gdyby to było już End City, czyli to jest, są tu wyspy, to jest wyspa 1000 kratek ponad od wyspy w Endzie, gdyby ktoś nie wiedział. Wchodzi się perłą do portalu, chociaż nie trzeba tylko perłą, to sobie ogarnij.
Ja nie mam pereł.
Weź zrób taką platformkę, że tak powiem. Platformę nad tym na dwie wysokości, żeby się nie mogło bić. I ten. I perły sobie weź. Zbieraj. Ja też sobie uzbieram.
Mam lepiej. Na trzy wysokości.
<laughs> Dobra. Trzeba będzie ogarnąć. Jeszcze poza odcinkiem myślę, że zenchantujemy sobie zbroję. Chyba że z End City będą jakieś kok zbroje, bo jeśli ktoś wie lub nie wie, jest tam dużo fajnych rzeczy. Kolejny portal. Ciekawe. Najlepsze są portale na właśnie End City.
No kurde. Nie mogę ty takie do dupy.
Zabiłeś?
Nie. No chodź ta tu frajery.
Dobra, lecimy szukać, szukać, bo widzę, że słabo idzie.
No chodź ta tu frajery.
Na nic, bijący się z Endermanami.
Nie chcę przyjść.
No to popatrz się na nie, no.
Patrzę się w lampie, o.
O! Je mamy to!
No super.
I widzę, że jest statek. Fajnie.
No to jednak jest. No już teraz piździec tu jest.
To szukaj tej innej twierdzy.
No super.
Żebyśmy mieli dwie tutaj,
A ile ich tu jest?
dwie, co to jest wejście? Dwie elytry, czyli takie skrzydła, na których możesz latać jak ptak. Dosłownie, i fajerwerkami można się nimi jeszcze dalej latać.
Ile Enderman ma życia?
On ma chyba dwa paski. O Jezus Maria, Maria Panna. Dzięki za lewitację.
Nie mogę się jakby bić.
Naprawdę. Dobra, jeden zginął. Wkurzają mnie, niestety. Nie chcę tych strzałów. Dobra, będą na shulker boxy. Dobrze. Jest dobrze.
Nie. Chcesz się wybrać pod kładką?
<laughs> Podkładką.
No.
Daniela może słabo słychać, bo jest trochę oddalony ode mnie. Ale to się zobaczy później. Czy będzie go słychać? Na statek pójdę na sam koniec. A bo tu nic nie ma. To po co ja tu idę? Czemu tu nie ma skrzynek? A bo to jest takie... Jezus, jakie to jest dziwne. Takie bycze trochę. Dobra, chyba. Ryzykowny rzut perłą! I dupa. Poleciała gdzieś.
Trafiłeś? Nie.
O! Bez sensu. Niestety. Klocki trzeba będzie uzbierać, żeby tam się dobudować.
No, już mnie zaatakował.
Ile masz pereł?
Jakie użyłem wszystkie. Miałem dwie.
Ja muszę oszczędzać jedzenie.
I podrzuciłem.
Tego Endermana może zabiję.
Kurde, zaraz nie wytrzymam tu. Jako do lupy tu pastą i zostaje.
Dobra, zabiję. Mamy jedną perłę, ona super w 100% wystarczy.
Bierzcie. O to łatwo, no.
Parkour. Parkour mistrz.
Zlagował mi się Enderman.
Parkour mistrzem zbugował?
No, muszę wejść gdzieś.
No.
Nie no, drzwiami dołączył. Co to?
Nie wiem, to jakiś telefon. To już nie nasza sprawa chyba. O Jezus, nie, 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 nie. Dobra, albo dobra, daj mi tą lewitację. Dzięki. Tak, większa lewitacja.
To jest
Większa lewitacja zaraz przyjdziesz. Idziesz, dobra. Ojejku. Patrzcie, ile tu jest tego. Za dużo tego tu jest. Na pewno za dużo. Dobra. Potkę trzeba wypić. Dobrze. Potki wypite. My mogli tam lecieć. Na statek. Dobrze. Mamy elytrę. Jaki mieczyk! Przepraszam za krzyk, ale chyba Daniel będzie miał nowy miecz. Ale mieczyk i buty od razu diamentowe. Ile diaksów? Jezus Maria. Chyba to są lepsze. Szkoda, że jedzenia nie ma. Ale mamy elytrę. To jest najważniejsze. Chciałbym jeszcze... To już jest mieczyk, nie? To można nazwać mieczykiem. Jak mnie uratował! Nie. No ja już mam upragnioną elytrę. Daniel gdzieś poszedł, nie wiem gdzie. No ale to nie wszystko, na pewno to nie jest wszystko. Nie wierzę w to, że to jest wszystko. Czy to ma fair aspekt? To ma fair aspekt, więc na Endermany. Tak średnio. Szkoda, że lootingu nie ma. To jest... Chwila, chwila. Czy to ma dwa statki? Czy mi się wydaje? To nic nie widać? Tu nic nie ma. Tu jest jeden statek. Nie no, nie można mieć dwóch statków, chyba nie da się. Nie, no nie, no nie, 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 nie. Siema.
Hello, man! O, już jest, przyszedł. Daniel. Ja zdobyłem elytrę w międzyczasie. I mam mieczyk dla ciebie nowy. Bo zdobyłem sam. Bardzo dobry.
Frajer, chodź tu.
Więc jest, no, dobry mieczyk dość.
Pierdziele.
O nie, mamy towarzystwo. Tarcza w rękę. Ale to nic nie daje, to tarcza. Ja się boję, że zginę. Więc będę takie slalome.
Mam coś
No robię takie o, coś.
Przerwę.
Idziemy zobaczyć. O Jezus Maria, ile tego tu jest. Trzeba to zniszczyć wszystko. I no. Dobra, zniszczymy to wszystko. Chyba tu nic nie będzie. Dobra. I to jest jedyny statek chyba, nie? Bo to właśnie niczego nie ma. No dobra, mamy shulker shelle. Czy to mnie wytepa, nie? Nie wytepało mnie. Dobra. Ale jestem w miejscu, które nie jest fajne. Okej. Chyba będziemy kończyć. I dalej sobie ją po prostu zdobędziemy ją. I będzie to taki krótszy odcinek, ale wiadomo, że będzie z elytrą, więc spoczko myślę. Mam na resztę zbroi. 7, no, mamy na resztę zbroi. No i będziemy kończyć, więc ja się z wami żegnam. Możliwe, że będzie jeszcze jakiś filmik. Ja z wami jeszcze ogarniemy elytrę, enchanty jakieś. No i co? Będziemy kończyć. Więc do następnego odcinka. Cześć, pa pa!